Witajcie ponownie w malowniczej dolinie, otoczonej wyniosłymi górami, gdzie drzewa kwitną różnokolorowymi liśćmi. Miasteczko Zaczarowana Dolina zaprasza Was na kolejną przygodę naszych dzielnych bohaterów, Kajtka i Franka. Oczywiście nie może zabraknąć ich rodziców. W końcu chłopaki mają 8 i 4 lata. Dzisiaj na naszych odważnych i żądnych przygód malców czeka niespodzianka przygotowana przez rodziców. Chce się się dowiedzieć, jaka. Jeśli tak, to zaczynamy. Kajtek i Franek byli niezwykle podekscytowani, gdy rodzice powiedzieli im, że będą mieli gościa, który zostanie z nimi od soboty na cały tydzień. Nie zdradzili jednak, kim będzie ten tajemniczy gość. Był już piątek, a chłopaków zżerała coraz większa ciekawość. Zachodzili w głowę, kto ich odwiedzi, kto to może być. Wreszcie nastała sobota. Ding dong, ding dong! Zadzwonił dzwonek do drzwi. Chłopcy jednocześnie podbiegli ich kierunku, ale tata był szybszy. Powoli przekręcił klucz i uchylił drzwi. Chłopcy wystawili głowy spod ręki taty i ujrzeli wujka Waldka. Chłopcy byli zaskoczeni, bo znali wujka i wiedzieli, że ma jechać na tydzień z całą rodziną na wakacje, więc dlaczego on ma u nich nocować tydzień?
Cześć, chłopaki, spokojnie, nie ja będę u was mieszkał.
Szybko powiedział wujek, widząc zmieszanie na twarzach Kajtka i Franka.
Do was wprowadza się Holly.
Okazało się, że to żaden człowiek, a pies. Wujek Waldek wyjeżdża na urlop całą rodziną i poprosili ich rodziców o opiekę nad swoim wiernym, czworonożnym przyjacielem, Holly. Kajtek i Franek byli podekscytowani na myśl o spędzeniu czasu z psem. Wiele razy chłopcy prosili rodziców o psa. Byli nawet z tatą kilka razy w schronisku, że zawieść karmę i zabawki dla potrzebujących czworonogów. Zawsze prosili, namawiali i po prostu męczyli rodziców o pieska, ale rodzice zawsze pozostawali nieugięci, mówiąc, że pies to jest bardzo duży obowiązek i odpowiedzialność i uważają, że bracia są jeszcze trochę za mali na takie wyzwanie. A teraz będą mieli okazję zająć się Holly przez cały okrągły tydzień. Holly od razu wbiegła do domu i zaczęła wesoło merdać ogonkiem i zaczepiać chłopców. Wujek zostawił kojec, karmę, miseczki, smycz i ulubione przysmaki Holly. Pożegnał się, mówiąc:
Do zobaczenia, Holly. Widzimy się za tydzień. Tylko nie zaliż chłopaków, bo się rozpuszczą.
I wujek zaczął się śmiać. Faktycznie Holly lizała dosłownie wszystko i wszystkich. Była młodym dwuletnim pieskiem, ślicznej urody i niewielkich rozmiarów kundelkiem.
Chłopcy znali się z Holly z osiedla. Zdarzało się, że ciocia albo wujek wychodzili z Holly na spacer i wszystkie dzieci podbiegały do nich i głaskały Holly, która czuła się jak w niebie, bo miała nowe osoby do lizania. Na początku tata i mama wzięli chłopców do salonu i opowiedzieli, jak ma wyglądać tydzień opieki nad Holly. Wyjaśnili, że chłopcy są jeszcze za mali, żeby sami wychodzić z Holly na spacer. Po wyjaśnieniu zasad i przygotowaniu miejsca na rzeczy Holly, cała czwórka poszła na spacer. Na dworze było słonecznie, więc cała rodzina postanowiła wybrać się wzdłuż rzeczki płynącej przez dolinę. Jest tam bardzo zielono i Holly będzie miała się gdzie wybiegać. Holly biegała radośnie, chłopcy razem z nią, a rodzice z uśmiechem obserwowali radość dzieci. Kiedy rodzice zawołali chłopców i Holly, żeby wracać, okazało się, że piesek nie ma już siły iść. Rodzice byli pewni, że Holly uwielbia długie spacery, ale Holly po zabawie z chłopcami nie miała już siły na powrót. Tata wziął ją na ręce i w połowie drogi powrotnej Holly znowu wylądowała na łapkach i sama doczłapała się do domu.
Musimy robić krótsze spacery, bo Holly jest malutka i po prostu nie ma siły na takie długie dystanse.
Powiedział tata. Wszyscy wrócili do swoich obowiązków. Kajtek odrabiał lekcje. Franio zaczął budować wielką budę z klocków. Mama szykowała obiad, a tata siedział na kanapie z Holly. Po obiedzie mama wyszła z Frankiem i Holly na spacer, bo Kajtek zagrał się z tatą w grę planszową i nie chciał jej przerywać. Holly okazała się bardzo mądrym i posłuszny pieskiem. Jak chciała siku, po prostu podchodziła do drzwi i łapką szurała po futrynie. Kiedy przyszła kolej spania, Holly miała przygotowany kojec w salonie. Wszyscy położyli się do swoich łóżek i w domu nastała cisza. Rodzice nagle usłyszeli delikatne stukanie łapek po podłodze. Najpierw Holly weszła cichutko do sypialni. Powoli weszła na łóżko i ułożyła się między nogami rodziców. Tata już zasnął, a mama nie miała nic przeciwko, żeby Holly ogrzewała jej stopy. Dni mijały, zaczął się poniedziałek i cała rodzina wróciła do codziennych zajęć i obowiązków. Chłopcy poszli do szkoły i przedszkola, a rodzice pracowali. Holly dużo czasu spędzała z tatą, który cieszył się z każdej chwili obecności Holly. Razem z Holly chodził rano do sklepu i odprowadzał chłopców. Po południu razem z nią wędrował do szkoły i przedszkola.
Kajtek i Franek byli bardzo dumni, że odbiera ich Holly. Jeszcze bardziej się cieszyli, jak kolega lub koleżanka zobaczyli pieska, bo nie dało się koło Holly przejść obojętnie. Wieczorne spacery przejęła mama. Wychodziła z Holly sama albo z Kajtkiem, bo Franek z reguły był już bardzo zmęczony. W czwartkowe popołudnie było podobnie. Mama z Kajtkiem i Holly wyszli przed osiedle. Było już dość ciemno i pochmurno, ale postanowili przejść się kawałek dalej, aby Holly wybiegała się przed snem. Idąc leśną ścieżką, nagle Holly zaczęła cicho warczeć i szczekać ku zdziwieniu mamy i Kajtka, bo nigdy jej się to nie zdarzyło. Mama zerknęła w prawą stronę lasu, w miejsce, gdzie patrzyła Holly. Za kilkoma krzewami zauważyła stado małych dzików. Od razu stanęła, cicho powiedziała do Kajtka, żeby się powoli wycofał i cała trójka spokojnie oddaliła się od gromady dzików. Tak oto Holly uratowała skórę mamy i Kajtka. Zdenerwowane dziki bywają niebezpieczne, szczególnie jeśli są ze swoimi młodymi. Gdyby nie czujny węch Holly, cała trójka musiałaby uciekać na drzewo. Po powrocie do domu mama z Kajtkiem opowiedzieli swoją przygodę tacie. Wszyscy byli pod wrażeniem Holly, która potrafiła dyskretnie dać znać o niebezpieczeństwie. Dni mijały i zbliżała się sobota, co oznaczało powrót wujka i cioci. Cała rodzina mocno przyzwyczaiła się do obecności Holly, ale wiedzieli, że muszą ją oddać. Tym razem po Holly przyszedł Antek, syn wujka Waldka, który tak naprawdę był właścicielem Holly. Piesek bardzo się ucieszył na widok Antka i miał problem z opanowaniem radosnych emocji. Przed wyjściem Holly polizała wszystkich na do widzenia. Rodzinka zasiadła w salonie przy stole i dyskutowała na temat minionego tygodnia. Wszyscy jednogłośnie stwierdzili, że Holly jest przeurocza i bardzo mądra. Zdali sobie sprawę, jak dużym obowiązkiem jest posiadanie psa, bo niezależnie od tego, czy pada deszcz, czy świeci słońce, z pieskiem trzeba wyjść na dwór. A czasem również wyjazd na urlop może być problemem, bo nie zawsze można zabrać ze sobą czworonoga. Do tego dochodzi fakt, że Holly była już wszystkiego nauczona. Sama dawała znać o swoich potrzebach, a decydując się na szczeniaka, trzeba go wszystkiego nauczyć. Ku zdziwieniu rodziców chłopcy zrozumieli, że muszą jeszcze trochę podrosnąć na własnego czworonoga i zrozumieli, jaki jest to obowiązek. Oczywiście, w ramach pocieszenia, umówili się już z Antkiem na następny dzień na spacer z nimi Holly. Do zobaczenia.